Anna Tarczyńska, słucham. Kto mówi? Halo? Kto mówi? Mów głośniej, żebym mogła cię usłyszeć. Jesteś tam?
Dzień dobry, pani Aniu. Kancelaria Premiera potwierdziła termin spotkania. Zapraszamy jutro o dwunastej.
Aniu! Aniu, jak ja ci dziękuję. No co, nie wiesz, o co chodzi? Ustawa przeszła. Nareszcie, koniec ze śmieciówkami. Wiesz, ilu ludzi uszczęśliwiłaś? Ilu młodych, ilu starych? Koniec ze śmieciówkami. Tak trzymaj, kochana, tak trzymaj, walcz w Sejmie, to twoja robota. Dziękuję ci.
Czekałam na ciebie. Po wyborach w dwa tysiące dziewiętnastym roku Lewica zdobyła dwadzieścia dziewięć procent. Utworzyliśmy rząd i zakończyliśmy wojnę polsko-polską. Przywróciliśmy praworządność i rolę Polski na arenie międzynarodowej. To był świetny czas naszego rządu. Ludzie odetchnęli z ulgą, że w końcu jest normalnie, że każdy może żyć tak, jak chce, pracować za godziwe pieniądze, mieć leki po pięć złotych, że w końcu jesteśmy wspólnotą i znowu szanujemy się nawzajem. Ale coś poszło nie tak. Pokażę Ci coś.
Postawiliśmy ich przed Trybunałem Stanu, ale przed ogłoszeniem wyroku uciekli. Nikt nie wie, gdzie się ukrywają. Gdy służby chciały ich aresztować, znalazły tylko kota. To dlatego tu jestem. Tak, bo musisz to wiedzieć teraz. I to nie chodzi o te pieniądze, za które oni teraz żyją. To chodzi o sprawiedliwość. A ludzie tobie ufają. Głosowali na ciebie. Wierzą, że doprowadzisz sprawy do końca, bo masz odwagę. To jest twój czas i wasza odpowiedzialność.
Sprawdziliśmy te dokumenty. Dziennikarz, który pracował nad sprawą tydzień temu zaginął. Ania, musimy to upublicznić. Uważaj na siebie.
Kochani, witajcie. Chciałabym wam serdecznie podziękować za to, że już w październiku wspólnie odsuniemy PiS od władzy, że przywrócimy normalność i praworządność. Może się wam wydawać dziwne, że dziękuję za to już teraz, ale wiem, że taka właśnie będzie przyszłość. Trzymam w ręku dokument, którym chciałabym się z wami podzielić. Obecna władza ostatnimi decyzjami przygotowała sobie grunt do uniknięcia odpowiedzialności. Ten dokument nami wstrząsnął, bo to przykład świadomego działania na szkodę Polski. Kochani, to jest nasz czas i nasza odpowiedzialność, bo łączy nas przyszłość.